Są rzeczy, które nigdy się nie znudzą. Chciałoby się na to patrzeć i patrzeć.
A? A?
<laughs> Masz małą siostrzyczkę, Onchao. Kiara? Powiedziała, że ma na imię Kiara.
<laughs>
Tak! Nieodrodna siostra Onchao.
<laughs> Musisz się przyzwyczaić do jej obecności. <laughs> O co chodzi, Mo?
O nic. Myślę o słowach wyroczni. Kiara co prawda jest malcem, ale jak takie urocze stworzenie może mieć moc niszczenia?
Słusznie. Wyrocznia na pewno nie dotyczy jej.
Ugh, nareszcie! Przeklęte elfy śmieją się z byle czego. Zaraz! A to co? O! O! Jeszcze jeden złotorogi jednorożec. Moje szanse na sukces właśnie się podwoiły. <laughs> Wspaniale!
<laughs> Jest nawet podobna do Onchao.
Tak, tylko roztacza wokół taką różową aurę. Trudno jej nie ulec.
Chodź, Onchao, siostrzyczka chce się z tobą pobawić. A? Onchao?